Witam Państwa, dobry wieczór. Jak widać, konferencja już zaczęła się. No wiadomo, emocje, ale witam po meczu Arka Olimpia, trenera gości pana Tomasza Aseńskiego i trenera Arki pana Petra Nemca. I na początku proszę o podsumowanie tego meczu i opinię, no właśnie o jego przebiegu trenera gości. Bardzo proszę.
Na wstępie chciałem podziękować chłopakom, że dotrzymali wynik do końca i to, co żeśmy sobie założyli, chcieliśmy zacząć nową serię, udało nam się, mamy dwa zwycięstwa pod rząd i teraz będziemy szukali kolejnego, bo tylko takie serie windują zespół w górę tabeli. Tak na gorąco mogę powiedzieć, że no, ta gra do 12 minuty, bo akurat spojrzałem na zegar, wyglądała bardzo przyzwoicie z naszej strony. Potem mieliśmy momenty różne zawahania, nie mogliśmy wygrać piłki górnej w środku pola, z czego druga piłka spadała dla zespołu Arki i stwarzały się dla nas, dla zespołu Arki niebezpieczne sytuacje w postaci rzutów fragmentów gry i <clears throat> tu wyczulałem zawodników, bo wiedziałem, że to jest jakiś fajny argument ze strony zespołu z Gdyni, który potrafi zdobywać w ten sposób gole. No ale udało nam się wytrwać do przerwy i po przerwie graliśmy już w sposób uporządkowany, dużo lepiej. Jeszcze odniesiłem się do jednej sytuacji w meczu w imieniu Adama Cieślińskiego przeprosić Jarzębowskiego, bo na pewno specjalnie tego nie zrobił, wyskoczył w górę, rozmawiałem z reporterami i nie było ruchu żadnego ręką złośliwego, tylko akurat Jarzębowski głową chciał wybić piłkę i nadział się akurat na łokieć Cieślińskiego. <clears throat> Za to przepraszam. Odnośnie przebiegu meczu i zespołu, oceny zespołu Arki, to Arka, żeby przede wszystkim, żeby mogła wygrywać i regularnie grać na najwyższym poziomie, no to musi według mnie troszeczkę uporządkować dyscyplinę w zespole, bo nie mówię tego zupełnie złośliwie, ale wiedzieliśmy, że ten zespół <clears throat> dużo, dużo łapie kartek, jest podatny na te zagrania i gdzieś brakuje troszeczkę zimnej krwi czasami i na gorąco reagują zawodnicy i dostają przez to dużo żółtych kartek. Nie chcę za dużo się wypowiadać na temat kolegi, który koło mnie siedzi, pana trenera Nemca. Jestem początkującym trenerem na tej drodze, tak? I nie życzę sobie, żeby trener przeciwnego zespołu jest dobry tylko wtedy, kiedy wygrywa albo remisuje, a jak przegrywa, to w moim kierunku rzuca obelgi. Nie będę cytował, bo nie wypada na tym poziomie, ale nie życzę sobie tego i myślę, że to będzie po raz ostatni. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, trenerze.
My będziemy tu walczyli, my dwa trenerzy, ja jestem innego zdania. Przeprosiny, to zawsze jak ktoś coś zrobi, to zawsze może przeprosić, ale to nie jest o tym, żeby przepraszać, bo to nie był pierwszy lokieć, to już był drugi, nie był trzeci raz, akurat ten trzeci raz trafił tak, jak potrzebowali i straciliśmy kapitana, także ja nie chcę się tu kłócić, dlatego że sam trener powiedział, że zaczynającym trenerem, to myślę, że też by trochę to mieli inaczej oceniać wszystko, dlatego że jeżeli dwa mecze pod rząd się zdarza to, co się zdarzyło już przed kolejce, a dzisiaj myślę, że nie mamy tu na ten temat o czym rozmawiać. Ciężko się utrzymuje zawodników, którzy chcą wygrać, walczą i widzą, co się dzieje na boisku, to po prostu większość zawodników by nerwowo nie wytrzymała. Także ja nie mówię, że to jest dobrze, ale zawsze wszystko ma gdzieś jakoś swoje końce, a dzisiaj po prostu to było aż do samego końca. Także ja uważam, że zawodnicy walczyli, starali się, chcieli, ale po prostu był człowiek, który był przeciwny temu, żebyśmy zdobyli jakieś punkty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania, o przedstawienie się drodzy Państwo redakcji.
Aleksander Wójcik, sportowy Fakty.pl. Ja do trenera Nemca mam pytanie, czy pan trener jest bogaty? Znaczy pytanie nawiązuje do tego, co było przed tygodniem, tak? No, trener Cecherz, tak, tydzień temu w Grudziądzu dobitnie wyraził się o pracy sędziego, tak? Czy pan chciałby skopiować trenera Cecherza?
Nie będę skopował, bo kolega by mi zaś mógł powiedzieć, że mam mieć trochę zimnej krwi, a trochę dyscypliny, bo widać, że jest bardzo zasłużony trener i może mi to powiedzieć. Także ja nie będę się wypowiadał, ja powiedziałem swoje i po prostu wszyscy widzieli, nawet był mecz w telewizji, także myślę, że nie ma o czym więcej gadać.
Ja do trenera Aseńskiego, czy uważa pan, ja nie mówię, że to było po stronie Olimpii Grudziądz, tak, ale no kontrowersje drugi dzień, tydzień po tygodniu są, tak, był mecz w Grudziądzu, dwa rzuty karne, trener Cecherz, trener gości, Kolejarza Stróże się wypowiedział. No i czy jakby pan ocenił sędziowanie, tak, bo ewidentnie była zasłużona czerwona kartka, czy to było specjalne, czy niespecjalne i to by na pewno zmieniło przebieg gry, bo Olimpia grałaby osłabiona w 10, a z drugiej strony Arka traci kapitana i podstawowego stopera, tak, doświadczonego. Jakby pan skomentował pracę sędziego, bo takie jest moje pytanie, tak? Czy kiedyś mieliśmy piłkarski poker, a teraz mamy młodych niedouczników? Niedouczników?
Nie wiem, co pan mi sugeruje, tak, ale tak samo jak trener Nemec, może nie wszystko zrozumiałem dobrze i tak dalej, a jakieś insynuacje z pana strony myślę, że są nie na miejscu, bo gdy zobaczy pan powtórkę tego zdarzenia z Adamem Cieślińskim, a rozmawiałem z operatorami telewizji Orange, którzy transmitowali to, to nie było żadnej złośliwości, żadnego ruchu.
Nie, no ja chciałem tylko, żeby pan ocenił. No i transmitujmy Jeśli mogę wejść zdanie, w telewizji Orange powiedział, że zasłużona czerwona kartka, bo za rozbicie, za krew, tak, za uderzenie w głowę jest zasłużona czerwona kartka.
I to I
I tak wszyscy skomentowali w telewizji Orange.
proszę pana, zobaczy pan powtórkę, będzie pan mógł wydać opinię, dobrze? Bo ani ja nie widziałem, tak, tylko mówię z drugich ust, ani pan tego zdarzenia nie widział, a jakieś insynuacje w postaci, że jakbym ja to, nie wiem, nakazał Cieślińskiemu, żeby polował na jakiegoś zawodnika z Arki i świadomie mu rozbił łuk brwiowy, no to
Ja nie mówię, że pan. Ale tak pan, przepraszam, w pierwszym komentarzu pomeczowym pan powiedział, że wiedzieliście, że piłkarze Arki są mało zdyscyplinowani, nerwowi, tak, i że dzięki temu łapią dużo kartek, więc to była zamierzona wasza taktyka przed meczem.
ja nie w tym kontekście mówiłem. Mówiłem tylko, że ogólny brak dyscypliny w zespole, czyli brak panowania nad emocjami, co miało miejsce po innych zdarzeniach na koniec meczu. Także myślę, że tu sami zawodnicy powinni wytrzymać ciśnienie, a nie mi oceniać pracy sędziego i żadnych insynuacji nie życzyłbym sobie więcej. Dziękuję.
Ja mam pytanie też do trenera. Ja akurat przed chwilą widziałem tę sytuację i komentatorzy Orange Sports są podzieleni, bo jeden uważał, że powinna być czerwona kartka, drugi, że nie. Natomiast karnego nie było, ale no, ta sytuacja z tym rzutem wolnym. Nie uważa pan, że Olimpia zaczęła kilka metrów jakby do przodu, ten rzut wolny wykonała? Przesunęli sobie piłkę? Czy...
Proszę pana, z wszystkich stałych fragmentów gry w czasie meczu to żadna piłka nie stoi idealnie w punkcie, tak? Tak samo dla korzyści, tak? Normalne zachowanie zawodnika jest po to, żeby zdobyć bramkę, czyli chce ukraść jakieś centymetry, metry i tak dalej. Tak samo czyni zespół przeciwnika i ja w tym nie widzę nic jakby złego, tak? To nie jest nasz problem, tylko tak jak powiedziałem, no, jak ktoś nie wytrzymał ciśnienia akurat, no to został za to ukarany i został rzut wolny powtórzony i udało nam się zdobyć bramkę.
Do trenera Nemeca pytanie, panie trenerze. Tutaj już abstrahując od tych wszystkich okoliczności w końcówce, ma pan pretensje albo żal do Michała Szromnika za to, jak odbijał dzisiaj te piłki? Bo to nie była jedyna taka sytuacja w tym meczu, on chyba ze trzy piłki takie odbijał przed siebie.
Na pewno mógł się zachować lepiej w tej sytuacji, bo po prostu była piłka uderzona i jemu wypadła, także na pewno one pochwalę za to.
Pytanie do trenera.
Ale pytanie kolegi było chyba trochę inne. Chodzi o to, że Szromnik już po raz wtóry nie łapie piłek, nie odbija ich na bok, tylko przed siebie je wypluwa. I tak już było w poprzednich meczach i dzisiaj było 3 razy co najmniej.
No niestety, no, jeżeli to robi, to na pewno wierzę, że trener nad tym pracuje, no ale niestety piłka wyskakuje i przeciwnik wykorzystał. No, nie wiem, co więcej.
Trudne warunki były boiskowe, bo i nasz bramkarz miał dużo takich interwencji, w których nie potrafił złapać piłki za pierwszym razem. Także niesprawiedliwienie
Ja mam pytanie do trenera Nemca, czy to prawda, że w dzisiejszym meczu Julian Tadrowski miał zakaz włączania się regularnie do akcji ofensywnych Arki, czy miał pilnować własnej połowy?
A dlaczego by tak było?
Nie, no się pytam, czy miał taki zakaz?
Nie, nie, na pewno nie.
Nie miał, tak?
A decyzja o tym, że Szwoch zaczął mecz na ławce, była podyktowana zmęczeniem, taktyką?
Dobiera antybiotyka. Także dlatego się zdecydowałem, że na początku meczu po prostu nie wytrzyma. Brał, dzisiaj jest czwarty dzień, kiedy bierze antybiotyka, dlatego oszczędzałem młodego zawodnika.
Jeszcze do trenera Sęskiego, czy taktyka z Mazurkiewiczem, bo to nie był dotychczas wasz podstawowy stoper, ale wiadomo, jaką on funkcję pełnił w tamtym roku w Arce, zresztą był kapitanem, wiadomo, w jakich okolicznościach rozstał się z klubem, czy to było takie celowe, zamierzone, że ten zawodnik będzie podwójnie zmotywowany?
Mogę zdradzić panu tajemnicę, że na pewno na to liczyłem, że będzie chciał w jakiś sposób udowodnić swoją wartość i są takie mecze, gdzie byli zawodnicy często potrafią znaleźć się w sytuacji i zdobyć bramkę i na to też liczyłem, że przy stałym fragmencie poszuka piłka Mazurkiewicza i zdobędzie tą bramkę.
A dlaczego Łabęcki grał linię wyżej?
A Mazurkiewicz na stoperze.
No dobra, mogła być zmiana.
No, nie było to może zwolnienie miejsca, że tak powiem, przez Łabęckiego, żeby mógł zagrać Mazurkiewicz. Kryszak ostatnio na bardzo dużych obrotach pracował, Gawęcki ma zbite podbicie i zaryzykowałem z takim wariantem, gdzie Michał bardzo dawno nie grał na tej pozycji, ale potem po głębszej analizie wiedzieliśmy, że chcemy podejść i zmusić przeciwnika do gry długimi piłkami od własnej bramki i tu chcieliśmy mieć też atut w postaci dobrego zawodnika, który powalczy o górne piłki.
Jeżeli jestem przy głosie, jeszcze pytanie do trenera Sęskiego a propos komunikacji w zespole. Adam Cieśliński, drugi mecz z rzędu, bardzo dużo piłek podań, no, nie dostaje pod nogę, nie dochodzi do tych piłek. Z czego to wynika?
No, wynika to z niedokładności, wynika to z umiejętności poszczególnych zawodników i są to jakieś braki, nad którymi trzeba pracować i myślę, że jakieś efekty na pewno tej pracy będą, tak? Czyli to jest napastnik, który żyje z podań i jeżeli nie zostanie dobrze obsłużony piłką, no to będzie miał problem, tak? Żeby znaleźć się w polu karnym i zdobyć bramkę.
Dziękuję.